Ta sytuacja z dronami, bo zacznijmy może od kwestii potencjalnych miejsc zagrożeń wybuchem trzeciej wojny światowej w obliczu bieżących wydarzeń politycznych. No oczywiście kwestia Ukrainy jest tu na miejscu pierwszym, ale w gruncie rzeczy tutaj jest najmniejsze ryzyko rozlania się tej wojny na, na świat. Dlaczego? Po prostu dlatego, że Rosja jest słaba. To jest kraj o P K B wielkości Włoch. Od trzech lat nie jest w stanie armia rosyjska, która teoretycznie była jedną z najpotężniejszych armii świata, nie jest w stanie poradzić sobie z relatywnie znacznie słabszą Ukrainą. Dalej y, korzysta z pomocy zewnętrznej, żeby podtrzymać działania wojenne. Bez współpracy z Iranem, dostarczania przez Iran technologii, licencji na produkcję dronów, bez współpracy z Koreą Północną, nie byliby w stanie prowadzić tak intensywnych działań wojennych.